Zostałem za granicą przez prawie rok, szukając pracy i przygód. W tym czasie wynająłem swoje mieszkanie przyjacielowi, z doskonałym planem powrotu do normalnego życia po powrocie. W rzeczywistości jednak przyjaciółka mieszkająca w moim mieszkaniu wyszła za mąż i wyprowadziła się, pozostawiając je puste przez ostatnie sześć miesięcy. Po długim locie myślałem, że w końcu będę mógł zrelaksować się we własnej przestrzeni, ale moje życie szybko przybrało nieoczekiwany obrót. Pierwszą rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, była nieznana para trampek stojąca na półce z butami. Nie posiadałem tak zużytych butów. Czy mógł je zostawić mój przyjaciel? Patrząc na salon, zobaczyłem półki wypełnione rzeczami, których nie rozpoznałem, a do telewizora podłączona była konsola do gier, której nie posiadałem. Puste puszki po napojach zaśmiecały stół, a skamieniałe resztki nachos były porozrzucane dookoła. Witaj z powrotem, siostrzyczko. Głos Clarice dobiegł z kuchni. Gdy moja młodsza siostra swobodnie wyszła, jakby była właścicielką tego miejsca. Co ty tu robisz? Dlaczego jesteś w moim mieszkaniu? Zapytałam, starając się zachować spokój, chociaż jetlag sprawiał, że trudno było mi zrozumieć sytuację. Och, mama i tata ci nie powiedzieli? Zostaję tu na jakiś czas, to tymczasowe, powiedziała Clarice, jakby to nie było nic wielkiego. Upuściłam torbę na podłogę i spojrzałam na nią. Chyba sobie żartujesz. To moje mieszkanie. Clarice wzruszyła ramionami. Nie było cię tak długo, a mama i tata powiedzieli, że wszystko będzie dobrze. Nie sądziłam, że będziesz miał coś przeciwko. Ciśnienie krwi natychmiast mi podskoczyło. Nie sądziłem, że będę miał coś przeciwko. Wprowadziłeś się do mojego mieszkania bez pytania. I to jest twoja wymówka. Jak długo planujesz tu zostać? Clarice podrapała się po karku i uniknęła mojego spojrzenia. Fun, nie jestem jeszcze pewna. Przez jakiś czas byłam bezrobotna, więc pewnie do czasu. Aż znajdę następną pracę. Ogarnął mnie gniew. Nie tylko moja siostra naruszyła moją przestrzeń, ale nawet moi rodzice podjęli tę decyzję bez konsultacji ze mną. Natychmiast wyciągnęłam telefon i zadzwoniłam do mamy. Po kilku dzwonkach odebrała. Witaj z powrotem, Audrey. Jak minął lot, mamo, powiedziałam, starając się zachować spokojny głos. Czy wiesz, że Clarice mieszka w moim mieszkaniu? Mama zawahała się przez chwilę. Cóż, tak, pomyśleliśmy, że będzie dobrze. Potrzebowała miejsca na czas twojej nieobecności. To tylko tymczasowe. Kropka Nie pytałaś mnie o pozwolenie, wybuchnęłam gniewem. Kropka Nie przesadzaj. To twoja siostra. Rodziny sobie pomagają, prawda? Czy bycie rodziną oznacza, że można ignorować czyjeś granice?
Rozłączyłam się, zanim zdążyłam powiedzieć coś, czego bym żałowała, i zwróciłam się do Clarice. Musisz wyjechać do końca dzisiejszego dnia. Clarice wyglądała na szczerze zdenerwowaną. Dokąd mam iść? To nie mój problem. Ale Clarice nie ruszyła się z miejsca. Zamiast tego zaczęła robić kanapkę w kuchni, a potem usiadła na kanapie, jakby to był jej własny dom. Nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem fizycznie zmusić mojej siostry do wyjścia, ale nie chciałem pozostawić rzeczy takimi, jakie były. Tej nocy, gdy po raz pierwszy od roku leżałem w swoim łóżku, słuchałem dźwięku gry wideo Clarice dobiegającego z salonu. Nie tak wyobrażałem sobie powrót do domu. Nie mogłem uwierzyć, że moi rodzice się na to zgodzili. Clarice zawsze była ich u dzieckiem, które mogło popełniać błędy i któremu wciąż wybaczano. Od najmłodszych lat Clarice była traktowana jako ktoś wyjątkowy w naszej rodzinie. Podczas zawodów sportowych, kiedy Clarice upadła i rozpłakała się, nasi rodzice zwlekali z obserwowaniem mojej kolejki, by ją pocieszyć. Biegłam sama, zajmując trzecie miejsce, ale nikt mi nie pogratulował. W gimnazjum, kiedy Clarice oblała test, nasi rodzice delikatnie powiedzieli: po prostu nie jesteś dobra w nauce i załatwili jej korepetytora. Kiedy dostałam piątkę, zbesztali mnie, mówiąc, mogłaś się bardziej postarać, i ograniczyli moje zajęcia pozalekcyjne. W liceum Clarice złamała godzinę policyjną, by pójść z przyjaciółmi do centrum handlowego, a nasi rodzice śmiali się i pytali, dobrze się bawiłaś? Kiedy spóźniłam się tylko pięć minut, dostałam szlaban na tydzień. Nawet kiedy użyła karty kredytowej taty bez pozwolenia, wybaczyli jej, mówiąc, dostała nauczkę. Ale kiedy kupowałam artykuły papiernicze, zmniejszano mi kieszonkowe. W koledżu Clarice powtarzała rok, a oni ją wspierali, mówiąc, znajduje własną ścieżkę. W międzyczasie, kiedy zmagałam się z poszukiwaniem pracy, odrzucili to jako lenistwo. To nierówne traktowanie było niewypowiedzianą zasadą, której nikt nigdy nie kwestionował. Większość życia spędziłam sprzątając po siostrze. Ale tym razem to zaszło za daleko. Następnego ranka miałam nadzieję, że Clarice się uspokoiła i opamiętała. Więc ponownie spróbowałam z nią porozmawiać. Clarice, kiedy wyjeżdżasz, a nawet nie przerywając gry, odpowiedziała. Nie wiem. Mama i tata powiedzieli, że nie mają nic przeciwko. Nie mam pracy, a ciebie prawie tu nie ma. Więc tak naprawdę nie potrzebujesz przestrzeni, prawda? Byłem oszołomiony jej zuchwałością. Tego dnia spędziłam czas na próbach przekonania rodziców do racji Clarice, wymyślając mojemu narzeczonemu, Glenowi. Glenn był współczujący, ale zaproponował praktyczną sugestię. Może nie ma dokąd pójść. Porozmawiaj ponownie z rodzicami i ustal termin. Termin. Westchnąłem.
Nie powinno jej tu nawet być. Nie możesz tak po prostu wyrzucić jej na ulicę, powiedział rozsądnie Glenn. Wiedziałem, że ma rację. Ale i tak miałam ochotę wyrzucić wszystkie rzeczy Clarice przez okno. Nawet jeśli wiedziałem, że nie mogę. W miarę upływu czasu stało się jasne, że Clarice nie ma zamiaru w najbliższym czasie wyjeżdżać. Tego wieczoru zadzwoniłam do taty. Mając nadzieję na bardziej racjonalną odpowiedź niż ta, którą otrzymałam od mamy. Tato. Jeśli chodzi o Clarissę, potrzebuję swojej przestrzeni. To jest moje mieszkanie. Dlaczego nikt się ze mną nie skonsultował? Jego odpowiedź była dosadna. Ponieważ wiedzieliśmy, że odmówisz. Za nie mówiłam. Więc wiedzieli, że się sprzeciwię i mimo wszystko poszli dalej. Po rozłączeniu się chodziłem po mieszkaniu, wściekły. Clarice zmieniła mój dom w bałagan i zawładnęła moim życiem. A moi rodzice uważali, że nie mam prawa się denerwować. Ponieważ rodzina pomaga sobie nawzajem. To nie był problem, który mogłabym rozwiązać w jeden dzień. Clarice nie wykazywała żadnych oznak odejścia, nie podjęła też żadnych wysiłków w poszukiwaniu domu czy pracy. Moja rodzina zdecydowanie stanęła po jej stronie. To był dopiero początek, ale intuicyjnie wiedziałem, że to nie skończy się dobrze. Następne dni były pełne napięcia. Kłótnie i pasywnie agresywne wymiany zdań z Clarissą stały się codziennością. Ponieważ nadal zajmowała sofę jak stały element. Mieszkanie, niegdyś moje sanktuarium, teraz przypominało wspólne więzienie z niewybredną współlokatorką. Ilekroć próbowałem z nią rozmawiać, Clarice odpowiadała obojętnością lub marnymi wymówkami. Szukam pracy, mówiła, przeglądając swój telefon, albo nie mam dokąd pójść, odpowiadała, rozkładając się na sofie. Okruchy chleba zaśmiecały poduszki. Kiedy ja pracowałem, ona spędzała całe dnie leniuchując w mieszkaniu. Każdej nocy wyładowywałem swoje frustracje na Glenny przez telefon. Ona jest niemożliwa. Nawet nie próbuję znaleźć innego miejsca ani pracy, narzekałem. Glenn westchnął. Audrey, rozumiem, że jesteś sfrustrowana. Ale czy faktycznie usiadłaś z rodzicami, by ustalić konkretny termin? Muszą zrozumieć, jak bardzo to na ciebie wpływa. Miał rację. Rozmowy telefoniczne niczego nie rozwiązywały. I jeśli nie przyjmę bardziej zdecydowanej postawy, ta sytuacja może się utrwalić. Zebrałam się na odwagę.
Zadzwoniłam do mamy i zaproponowałam spotkanie rodzinne. Wahała się, ale w końcu się zgodziła. Umówiliśmy się na spotkanie w domu moich rodziców. Kiedy przyjechałem, atmosfera była napięta. Mama przywitała mnie nerwowym uśmiechem. Mój tata miał surowy wyraz twarzy, a Clarice usiadła na krześle, gdy tylko weszła, przyklejona do telefonu, jakby miała ważniejsze rzeczy do zrobienia. Audrey, powiedziała mama, wprowadzając mnie do środka. Nie usiądziesz? Zrobiłam kawę. Nie potrzebuję kawy. Musimy porozmawiać. Zaczęłam wyjaśniać, jak Clarice przejęła moje mieszkanie, ale tata odchylił się na krześle, krzyżując ręce. O czym tu rozmawiać? Rodzina powinna sobie pomagać. Słowo pomagać sprawiło, że krew się we mnie zagotowała. Zajmuje moją przestrzeń bez pozwolenia i nawet nie próbuje znaleźć innego miejsca. Jak to ma pomóc? Clarice zadrwiła. Przesadzasz. Przecież nie zrobiłam wielkiego bałaganu. Spójrz na salon. To śmietnik, odparłam. Wystarczy. Audrey, przerwała mama spokojnym, ale stanowczym tonem. Clarice przechodzi teraz ciężki okres. Straciła pracę, a czynsz jest taki drogi. Z pewnością potrafisz to zrozumieć. Może bym zrozumiała, gdyby ktoś mnie zapytał, warknęłam, nie mogąc opanować złości. Zamiast tego zdecydowałeś, że może mieszkać w moim mieszkaniu, nawet się ze mną nie konsultując. Jakby moja opinia nie miała znaczenia. Nastąpiła długa cisza. Mama spojrzała na tatę, który odchrząknął. Audrey, nie było cię tutaj. Co mieliśmy zrobić? Pozwolić jej zostać bezdomną. Gestem wskazałam na ich przestronny dom. Dlaczego nie może tu wrócić? Clarice w końcu podniosła wzrok z nad telefonu. Muszę zostać blisko miasta, żeby znaleźć pracę. Genialny pomysł, powiedziałam z ociekającym sarkazmem uśmiechem. Ale czy ty w ogóle masz jakiś plan? Czy ty w ogóle szukasz pracy? A może planujesz kucnąć w moim mieszkaniu na zawsze? Zastanawiam się nad tym. Clarice mamrotała, unikając mojego spojrzenia. To nie wystarczy, powiedziałam, odwracając się do rodziców. Jeśli to ma być tymczasowe, ustalmy termin. Dwa tygodnie. To powinno wystarczyć. Moja mama wyglądała na zszokowaną. Audrey, bądź rozsądna. Nie, mamo. Przez cały czas byłam rozsądna. To jest moje mieszkanie. I skończyłam z tym, że ktoś po mnie chodzi. Mama otworzyła usta, żeby się kłócić. Ale tata podniósł rękę. W porządku. Jeśli tak się czujesz, to dwa tygodnie, powiedział kurtuazyjnie. Mama wyglądała na zaskoczoną. Clarice przechyliła głowę z niedowierzaniem.
Tato, co ty właśnie powiedziałeś? Dwa tygodnie, powtórzył. Byłem oszołomiony, że tata w końcu stanął po mojej stronie, ale Clarice wyglądała, jakby została zdradzona. To niewiarygodne, mruknęła, chwytając telefon i wychodząc z pokoju. Mama potarła skronie i westchnęła głęboko. Audrey, czy to naprawdę było konieczne? Tak, powiedziałam stanowczo. Chcę tylko odzyskać swoją przestrzeń. To nie czyni ze mnie złego faceta. Moja matka nic nie powiedziała. A cisza zawisła między nami. Część mnie czuła się winna. To było jasne, że chciała pomóc Clarice. Ale jednocześnie, po raz pierwszy od wielu dni, poczułem promyk nadziei. Czułem, że mam jakąś kontrolę nad sytuacją. Następnego ranka wcześnie wyszedłem do pracy. Około południa otrzymałem wiadomość od Clarice. Nie musiałaś mnie tak osaczać. Dzięki za sprawienie, że czuję się okropnie. Nie odpisałem. Nie zamierzałem jej rozpieszczać ani wszczynać kolejnej kłótni. Przez kilka następnych dni byłem w podróży służbowej i zostawiłem mieszkanie bez opieki. Kiedy po kilku dniach wróciłem do domu, w korytarzu natknąłem się na moją sąsiadkę, Julię. Przywitała mnie ciepło, choć w jej tonie pobrzmiewała nutka ciekawości. Więc twoja siostra mieszka z tobą, powiedziała swobodnie. Tak, odpowiedziałam zdawkowo. Nie byłem w nastroju do wyjaśnień. Julia przechyliła głowę z zaciekawionym wyrazem twarzy. Było tam dość gwarno. Mnóstwo ludzi przychodzi i odchodzi. Co masz na myśli? No wiesz. Nocne spotkania z przyjaciółmi, głośna muzyka. Jej słowa sprawiły, że zaburczało mi w brzuchu. Jak moja sąsiadka mogła wiedzieć więcej o tym, co działo się w moim mieszkaniu niż ja? A na dodatek, kontynuowała Julia, zauważyłam ostatnio kilka podejrzanych osób wchodzących i wychodzących. Pomaszerowałem prosto do pokoju Clarice i zapukałem do drzwi. Natychmiast się wytłumacz. Co się dzieje, a o czym ty mówisz? Odparła ze złością. Słyszałam od sąsiada. Urządzasz głośne imprezy do późna w nocy z mnóstwem ludzi. To tylko przyjaciele. To nic takiego. Nic wielkiego, to mój dom, a nie twoje centrum towarzyskie. Jeśli tak dalej pójdzie, wylecisz przed upływem dwóch tygodni. Clarice mruknęła coś pod nosem i uciekła do łazienki, zatrzaskując za sobą drzwi. Stałem w salonie, drżąc ze złości. Gdyby tylko siedziała na kanapie i grała w gry wideo, byłbym skłonny uszanować decyzję zebrania rodzinnego. Ale sytuacja nakręcała się znacznie bardziej.
niż się spodziewałem. Prawdziwy punkt zwrotny nastąpił pewnego wieczoru, kiedy Julia ponownie zapukała do moich drzwi. Jej wyraz twarzy był mieszanką zmartwienia i wahania. Audrey, nie byłem pewien, czy powinienem to powiedzieć. Zerknęła przez ramię, zanim zniżyła głos. Ale widziałam, jak twoja siostra spotykała się z podejrzanymi ludźmi na parkingu. Ogarnęła mnie fala strachu. Julia kontynuowała. Byłam ciekawa i obserwowałam ją z daleka. Miała przy sobie dużo gotówki i wydawało się, że coś z nimi wymienia. Wiesz coś na ten temat? Drżącymi rękami zacząłem przeszukiwać wolny pokój, w którym przebywała Clarice. W większości były to ubrania i różne przedmioty, ale pod stertą ubrań znalazłem zamknięte metalowe pudełko. Było małe, ale ciężkie, a fakt, że było zamknięte, tylko pogłębił moje podejrzenia. Wpatrując się w pudełko, miałem wrażenie, że jego otwarcie przekroczy pewną granicę. Ale inna część mnie, zmęczona kłamstwami Clarice, nie mogła oprzeć się pokusie odkrycia tego, co ukrywała. Podjąłem decyzję i zacząłem szukać klucza. Po jakimś czasie szybko go znalazłem, chwyciłem pudełko i otworzyłem je. W chwili, gdy otworzyłem pudełko, ogarnęła mnie fala świadomości, głębokiego smutku i zdrady. To był najgorszy scenariusz, jaki sobie wyobrażałem. Po cichu odłożyłem pudełko na miejsce, w którym je znalazłem. Mój umysł był w chaosie. To już nie była tylko kwestia niechcianego gościa w domu. Jeśli Clarice była zaangażowana w nielegalne działania, a zwłaszcza używała mojego mieszkania jako swojej bazy, ja również mogłem zostać pociągnięty do odpowiedzialności. Następnego ranka postanowiłem się z nią skonfrontować. Kiedy osaczyłem ją w kuchni, podniosła wzrok z nad płatków śniadaniowych z niezainteresowanym wyrazem twarzy. Wyjaśnij pudełko, zażądałem. Jej łyżka zamarła w powietrzu. Jakie pudełko? Metalowe pudełko ukryte pod ubraniem. Och, to, odpowiedziała, lekko podnosząc głos. Trzymam je tylko dla przyjaciela. Zaśmiałem się gorzko. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, jak niedorzecznie brzmi ta wymówka? Kim jest ten przyjaciel i dlaczego miałby powierzyć ci gotówkę i narkotyki? Clarice nie odpowiedziała. Wpatrywała się w podłogę, jak dziecko przyłapane na kradzieży ciasteczek ze słoika. Oczywiście, powiedziałem zimnym głosem. Masz czas do weekendu, żeby się wydostać. Nie obchodzi mnie, dokąd pójdziesz, ale nie zostaniesz tu ani minuty dłużej. Audrey, nie możesz się trochę uspokoić? Wyznaczam granice i je egzekwuję, uciąłem stanowczo. Nie ma drugiej szansy. Wiedziałam, że mam rację. Clarice przekroczyła zbyt wiele granic i nie mogłam dłużej pozwalać na jej zachowanie. Mimo to niewielka część mnie czuła się skonfliktowana.
Była moją rodziną i choć nienawidziłem jej zachowania, nie chciałem jej całkowicie porzucać. Kilka dni później sytuacja przybrała nieoczekiwany obrót. Kiedy siedziałem w salonie, usłyszałem pukanie do drzwi. Kiedy je otworzyłem, stał tam były chłopak Clarice, Daniel. Chodzi o Clarice, zaczął z poważną miną. Pomyślałem, że powinienem cię ostrzec. Spojrzał mi prosto w oczy, jego ton był poważny. Najwyraźniej Clarice nie tylko kupowała narkotyki. Pożyczyła też znaczną sumę pieniędzy od pewnych niebezpiecznych ludzi. Jeśli wkrótce ich nie spłaci, będą ścigać ją i każdego, kto jest z nią powiązany. Poczułem, że krew mnie zalewa. Co masz na myśli, mówiąc o kimś z nią związanym? Wyraz twarzy Daniela stwardniał, gdy odpowiedział. Wiedzą, że tu została. Audrey, jeśli nie uda im się jej znaleźć, zajmą się tobą. Przez chwilę nie mogłam oddychać. Nie chodziło już tylko o nieodpowiedzialność Clarice. To przerodziło się w niebezpieczną sytuację, która mogła zaangażować moją rodzinę i każdego, kto był jej bliski. Teraz zrozumiałem, jak poważne było zagrożenie. Dlaczego zostałam w to wciągnięta. Czułam, że mój głos drży, gdy to mówiłam. Kilka godzin po wizycie Daniela ogarnęła mnie panika i wściekłość. Wydawało mi się, że moje relacje z Clarice zawsze były napięte. Ale teraz czułem się, jakbym żył na tykającej bombie zegarowej. Jeśli to, co mówił Daniel, było prawdą i nie miałem powodu, by w to wątpić, to samo posiadanie Clarice pod swoim dachem narażało mnie na niebezpieczeństwo. Frustracja, którą odczuwałem z powodu jej samowolki, wydawała się teraz błahostką w porównaniu do gryzącego strachu, który zakorzenił się w mojej klatce piersiowej. Gdy tylko Clarice przeszła przez drzwi, stanąłem z nią twarzą w twarz. Musimy porozmawiać. Teraz. Teraz, mamrotała, unikając mojego spojrzenia. To nic poważnego. Nie aż tak poważne, powtórzyłem jej słowa. W tym momencie coś we mnie pękło. Nie mogłem tego dłużej znieść. Tuż przed nią wyciągnąłem telefon i zacząłem pisać tweeta. Miałem coś do powiedzenia na temat rodziny. Wróciłem z zagranicy i zastałem moją siostrę, która kucała w moim mieszkaniu bez pozwolenia. Moi rodzice zdecydowali o tym bez konsultacji ze mną. Rodzinna zdrada, brak granic. Clarice zauważyła, co robię i zbladła. Co ty robisz?
Zignorowałem ją i kontynuowałem pisanie. Moja siostra prowadzi nielegalną działalność z mojego domu i zadaje się z podejrzanymi ludźmi. Moi rodzice, w pełni tego świadomi, przedłożyli jej wygodę nad moje bezpieczeństwo. Czy to właśnie oznacza lojalność rodzinna? Toksyczna rodzina, rodzinne sekrety. Post niemal natychmiast stał się wirusowy, a odpowiedzi i wiadomości z wyrazami wsparcia zaczęły napływać. Tata. Audrey ujawnia nas w mediach społecznościowych. Clarice krzyknęła do swojego telefonu, dzwoniąc do niego gorączkowo. Kilka minut później imię mojej mamy rozświetliło mój telefon, ale celowo zignorowałem jej połączenie. Zamiast tego napisałem kolejny post. Jak wiele niesprawiedliwości można usprawiedliwić stwierdzeniem, że jesteśmy rodziną. Moja rodzina zagroziła mojemu życiu i potraktowała to jako coś normalnego. Odmawiam dalszego milczenia, uwalniając się od toksyczności prawdy o rodzinie. W ciągu kilku godzin post zyskał tysiące polubień i komentarzy, a ludzie dzielili się swoimi podobnymi doświadczeniami. Moja historia stała się głosem dla niezliczonych innych osób borykających się z problemami rodzinnymi. Następnego ranka otrzymałem wiadomość od mojego ojca. Widziałem twoje posty. Nawet moi koledzy się do mnie odzywają. Natychmiast je usuń. Jego rozkazujący ton tylko podsycił mój gniew. Ponownie otworzyłem media społecznościowe i napisałem szczegółowy post. Podzieliłem się wspomnieniami o tym, jak Clarice zawsze była faworyzowana, podczas gdy ode mnie oczekiwano wytrwałości i poświęcenia. Wyjaśniłam, że obecna sytuacja jest dowodem na to, że nic się nie zmieniło. Moi przyjaciele stanęli za mną murem, szeroko udostępniając moje posty. Nawet znajomi moich rodziców skontaktowali się ze mną, wyrażając swoje zaskoczenie i współczucie. Moja mama zadzwoniła do mnie ze łzami w oczach. Jak mogłaś to zrobić? Wywiętrzenie brudów naszej rodziny. Mamo, wstyd nie polega na ujawnianiu prawdy. Chodzi o to, że w ogóle tak się zachowywałam, odpowiedziałam stanowczo. Zaniemówiła. Glenn martwił się o konsekwencje, ale trwał przy mojej decyzji. Czasami ujawnienie prawdy jest pierwszym krokiem w kierunku prawdziwej zmiany, powiedziała. Reakcja opinii publicznej na moje posty przerosła moje oczekiwania. Otrzymałam wiadomości od ludzi, którzy cierpieli z powodu podobnej presji rodzinnej, dziękując mi za dodanie im odwagi. Moje posty stały się małą iskierką rzucającą światło na mroczne aspekty dynamiki rodzinnej. Co najważniejsze, moje działania miały wpływ na moją rodzinę. Po raz pierwszy mój ojciec, zaniepokojony swoją zawodową reputacją, zaczął zastanawiać się nad swoim zachowaniem. Moja matka, wstrząśnięta reakcjami przyjaciół, Zaczęła zdawać sobie sprawę z potrzeby ponownej oceny jej relacji ze mną. Clarice, nie mogąc znieść narastającej krytyki zalewającej jej konta w mediach społecznościowych, opuściła mieszkanie przed nadejściem weekendu. Było jasne, że po tym wszystkim, co się wydarzyło, nie mogła już dłużej wygodnie mieszkać. Gdy się wyprowadziła, poszedłem na policję. Zgłosiłem Clarice i nielegalne działania osób, z którymi się zadawała. Jej dokładne miejsce pobytu pozostaje niepewne i wygląda na to, że nie została jeszcze zatrzymana, ale to prawdopodobnie tylko kwestia czasu. Czasami nauczyłem się, że najskuteczniejszą formą odwetu jest po prostu powiedzenie prawdy. Dni milczenia w celu ochrony reputacji mojej rodziny dobiegły końca. Napisałem ostatni post. Rodzina jest ważna, ale tylko wtedy, gdy istnieje wzajemny szacunek dla jej granic. Jeśli to czytasz i cierpisz w podobnej sytuacji, wiedz, że nie jesteś sam. Prawda o rodzinie. Początek zmian. To doświadczenie nauczyło mnie wiele o moich relacjach z rodziną. Czasami, próbując pomóc tym, których kochasz, możesz narazić się na niebezpieczeństwo. A czasami najtrudniejsze decyzje są tymi właściwymi.